O, a wiecie, kto na pewno wygra? Ja wiem, kto na pewno wygra. Wiesz, mistrzu, kto na pewno wygra? Już możemy się zakładać, mistrz z widzami.
Nie.
W tej ankiecie, moi drodzy, przewagę ma mylnego, chociaż tu z mistrzem Jarosławem w pewnym sensie się nie zgadzamy, ponieważ, moi drodzy, no mistrz Jarosław kibicuje. Okej, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jestem oczywiście z mistrzem Jarosławem. Cześć, mistrzu.
Cześć.
Moi drodzy, ale jak widzicie, dziś siedzimy z mistrzem na kanapie, podjadamy sobie swojską kiełbaskę. O, zobaczcie. I oczywiście będziemy rozmawiać o czym?
Oczywiście o.
O walce, moi drodzy, o walce Tomasza Adamka z Mehmedem Khalidovem. Moi drodzy, walka, która rozpala wszystkich, rozpala kibiców i wszyscy kalkulują, wszyscy są ciekawi. Kto wygra? Kto wygra? Czy wygra Memed Khalidov, czy wygra Tomasz Adamek? Moi drodzy, odpowiedź jest bardzo trudna, dlatego że obaj panowie są mistrzami. Obaj panowie osiągnęli w życiu no już w zasadzie wszystko, co można było osiągnąć. Więc po co ta walka? Takie pytanie, ktoś tam mówił, ta walka jest niepotrzebna, po co jest ta walka? Moi drodzy, ta walka jest potrzebna. Ta walka jest potrzebna, ponieważ takie jest zapotrzebowanie. Chcemy oglądać takie walki. Chcemy oglądać coś, co jest konfrontacją pewnych styli. A niewątpliwie będziemy mieli tu do czynienia z konfrontacją zawodnika mistrza boksu oraz zawodnika, który jest mistrzem MMA. Zatem, moi drodzy, wielu dyskutuje, kto wygra, ponieważ walka odbywa się w formule bokserskiej. Zawodnicy będą walczyć w formule bokserskiej, w dużych rękawicach, nie w małych rękawicach, no ale nie na ringu, tylko w klatce. Jak to zmienia w ogóle postać rzeczy, to, że nie walczą na ringu, tylko w klatce i w ogóle jak ja zapatruję się na wynik takiej walki oraz mistrz Jarosław, no to za chwilę usłyszycie. Zapraszam. Okej, moi drodzy, no to przejdźmy do konkretów. Jak to ktoś mówił, przejdźmy do konkretów, ja nigdzie nie pójdę, tu będę siedział. Moi drodzy, jakie są fakty? Fakty są takie, że walka jest na zasadach boksu, a Memed Khalidov no, raczej bardziej używa rąk, nóg, obaleń, duszeń niż boksuje. Także na pewno wydawałoby się, że że tutaj cała inicjatywa będzie po stronie Tomasza Adamka. Moi drodzy, nic bardziej mylnego, chociaż tu z mistrzem Jarosławem w pewnym sensie się nie zgadzamy, ponieważ, moi drodzy, no mistrz Jarosław kibicuje Tomaszowi Adamkowi. U mistrza Jarosława zdrowy rozsądek mówi, że no pięściarz, który całe życie boksuje, no będzie w pojedynku bokserskim z osobą, która nie boksuje, powinna być górą. Także mistrzu, ty obstawiasz
Oczywiście Tomka Adamka.
Tomka Adamka. Moi drodzy, mamy tutaj Tomka Adamka, a ja, moi drodzy, zapytałem moich widzów. Zapytałem moich widzów, moi drodzy, was zapytałem w takiej ankiecie, którą wrzuciłem na nasz kanał. No i oczywiście dziękuję wam, że odpowiedzieliście. W tej ankiecie, moi drodzy, przewagę ma, zobacz mistrzu, kto ma przewagę.
Memed Khalidov.
Tak, moi drodzy, Memed Khalidov. Prawie 100 głosów za Mehmedem Khalidovem, 43 głosy za Tomkiem Adamkiem, czyli mistrzu są też tacy, którzy Tomkowi kibicują. No, kilka osób oczywiście powiedziało, że nie interesuje się tym. Jak najbardziej wiele osób nie interesuje się walkami, ale moi drodzy, nas ta walka interesuje. Mnie również, dlatego że mamy do czynienia z walką dwóch mistrzów. Dlatego taka walka jest jak najbardziej potrzebna. Obaj panowie zgodzili się, że wejdą, że zawalczą, zarobią jakieś pieniążki na pewno. Organizatorzy też zarobią pieniążki, a ludzie, a wy, my będziemy to oglądać. Więc już obalam pierwszy mit, który mówił, że ta walka jest zupełnie niepotrzebna. Gdyby była zupełnie niepotrzebna, to nie byłoby takiego zainteresowania. Ale moi drodzy, kto wygra? Wy powiedzieliście w ankiecie, że wygra Memed Khalidov. Mistrz Jarosław mówi, że wygra Tomasz Adamek. Moi drodzy, no to już możemy się zakładać, mistrz z widzami. A co ja o tym sądzę? Jak myślicie, moi drodzy? Otóż teraz posłuchacie dłuższego wykładu na ten temat. Moi drodzy, fakty. Tomasz Adamek jest w moim wieku. Moi drodzy, Tomasz Adamek ma tyle lat co ja. 47 lat. Mamy obaj. Memed Khalidov jest 4 lata młodszy. No i moi drodzy, muszę wam powiedzieć z własnego doświadczenia, że to jest pierwszy poważny minus dla Tomasza Adamka? Moi drodzy, ja pamiętam, jak ruszałem się 4 lata temu, co mogłem zrobić 4 lata temu, a co mogę zrobić teraz. Oczywiście, jedno jest pewne. Tomasz Adamek ma dostęp do rehabilitacji, do odpowiednich metod leczenia, do odpowiednich lekarzy, medycyny i tak dalej, gdzie może zamaskować swoje kontuzje, a kontuzji ma prawdopodobnie wiele. Oczywiście tego teraz nie wiemy, oczywiście nikt tego nie powie, ale kontuzji ma wiele. Moi drodzy, no takie wojny, jakie toczył Tomasz Adamek w ringu, no to naprawdę nikt mi nie powie, że wyjdzie z tego bez żadnych kontuzji. Moi drodzy, Tomasz Adamek boksował z najlepszymi i dawał sobie radę, no ale też musicie wiedzieć, że to kosztuje. Taki wysiłek, wejście do ringu kosztuje wiele kontuzji, które już niestety w tym wieku mogą dawać znać o sobie. I tu, moi drodzy, jest jeden punkt dla Mameda, czyli wiek. Moi drodzy, 47 lat, a Mehmed ma teraz ile, moi drodzy? 47, on jest z 80, to 44, tak? 43, 44. To nie jest tak jak 25 i 29, tylko po 40 to już, moi drodzy, tak się liczy jak <laughs> 5 razy więcej, tak? Także
Ale sam, mistrzu Grzegorzu, mówisz, że wiek tutaj czasami nie gra roli, prawda?
tak, oczywiście, nie gra roli w systemach, gdzie walka trwa krótko, gdzie szybko załatwiamy sprawę, ale niestety mamy tu chyba do czynienia z 6 rundami bodajże, gdzie, moi drodzy, jestem przekonany o tym, że po pierwszej czy po drugiej, po trzeciej rundzie Tomasz Adamek zacznie powoli słabnąć. Moi drodzy, 6 rund dla 44-latka, a 6 rund dla 47-latka to jest ogromna różnica. Uwierzcie mi, nie jest to takie proste, więc jeśli oczywiście Tomasz Adamek znokautuje albo poważnie naruszy Mehmeda w pierwszych rundach, ma duże szanse, żeby wygrać. Ale, moi drodzy, Memed Khalidov nigdy nie boksował, przynajmniej nie widzieliśmy go nigdy w walce bokserskiej, ale pamiętajcie, że trenerzy MMA Oglądają walki pięściarzy, oglądają walki bokserskie, wyciągają wnioski, szukają różnych wyjść. Więc moi drodzy, myślenie, że Memed Khalidov będzie bezbronny w takiej walce, jest dalece nieuprawnione, moi drodzy. Ja uważam osobiście, mogę teraz już zdradzić, mistrz Jarosław na Tomasza Adamka, wy kochani na Memeda Khalidova, a ja osobiście uważam, że będzie remis.
Można?
Walka będzie bardzo spektakularna, bardzo spektakularna. Będziemy oglądać bardzo fajne wymiany. Oczywiście Memed Khalidov nie będzie wdawał się w wymiany takie ciosów bezpośrednie, będzie tego unikał, będzie się cofał, będzie starał się, jak się to mówi, przegonić mistrza Tomasza, no, czekając na to, aż zabraknie mu tchu. Proste.
Skoro już mistrz Grzegorz tutaj napomniał odnośnie, że jednak Memed Khalidov będzie gonił Tomasza Adamka, to również warto byłoby spojrzeć na wagę tych zawodników.
Bardzo słusznie. I pewnie dlatego mistrz Jarosław tutaj za Tomkiem Adamkiem jak najbardziej, ponieważ jest dosyć duża różnica wagi, przynajmniej z tego co wiemy. Tomasz Adamek waży coś koło setki. No to seta, no to jest kawał chłopa. To naprawdę jest kawał chłopa, który potrafi przyrżnąć i który,
To uderzenie jednak ma mocniejsze.
i który potrafi naprawdę posadzić. No Memed Khalidov, moi drodzy, 80 parę kilogramów waży, no i też wzrost, a wzrost równa się zasięg ramion. Tomasz Adamek będzie miał około 100 do prawie 190 cm wzrostu. Jest dosyć wysokim mężczyzną. Memed Khalidov 183, czyli już ten zasięg ramion Memed Khalidov ma mniejszy. Ale, moi drodzy, czyli wiemy na pewno, Tomasz Adamek jest cięższy, jest wyższy, ma większy zasięg rąk, no i potrafi przycedzić, potrafi przysadzić.
Ale to, z czym się również liczy, no, że będzie oczywiście wolniejszy, prawda? Mistrzu Grzegorzu.
Powinien być, przynajmniej powinien być, moi drodzy, bo Tomasz Adamek zawsze wychodzi do ringu przygotowany na 120%. Pamiętajcie, to, że ma 47 lat, nie znaczy, że on nie wyjdzie przygotowany. Tomasz Adamek zawsze wychodzi przygotowany do ringu. Na 120%. To jest człowiek, który ciężko pracuje, który potrafi się przygotować, potrafi się wziąć i przygotować się, w jakim wieku by nie był. Jeśli będzie miał 70, 80 i 90 lat, jak Tomaszowi Adamkowi ktoś każe się przygotować do walki, to on się przygotuje najlepiej, jak będzie mógł w tym wieku. Także pamiętajcie, To nie jest tak, że Memed Khalidov wyjdzie, obskoczy Tomasza Adamka i będzie wszystko fajnie. Będzie to bardzo ciężka walka, moi drodzy. Szczególnie dla Mameda Khalidova. Ale, co ważne, moi drodzy, teraz pomyślcie, Memed Khalidov przegra, to tak naprawdę powie, no co?
No.
No co, no wyszedłem z Tomaszem Adamkiem, który jest mistrzem, próbowałem z nim walczyć na jego warunkach, czyli w formule bokserskiej. No, nie dałem rady, sorry, przepraszam, cześć.
A jeżeli by wygrał?
A widzicie, ale jeżeli Memed Khalidov by wygrał, no to wtedy, moi drodzy, no
No.
troszkę nie jest tak. Także też pamiętajcie, że na Tomku Adamku pewnego rodzaju no wisi takie brzemię, gdzie tak, presja, gdzie musi pokazać, że no jednak w tym boksie jestem lepszy.
Presja.
I nieważne, czy będę boksował w ringu, czy w klatce. A to, moi drodzy, jest ogromna różnica. Dlaczego? Dlatego, że w ringu można sobie zagonić kogoś, na przykład do narożnika. Albo można się bronić w tym narożniku. Można pracować na linach, można cuda robić. W klatce nie ma.
Nie, czyli tutaj już jest kolejna.
Tak, czyli, moi drodzy, druga rzecz, trzecia, czwarta, nawet może piąta, to taka, że Tomasz Adamek nigdy nie walczył w klatce.
Tu może być spory problem.
Moi drodzy, każdy, kto walczył na ringu i walczył w klatce, sparował, walczył, próbował walczyć, to nie jest nieistotne. Wie, jak diametralna to jest różnica. To nie jest tak, że można wejść do klatki i walczyć, bo to jest to samo co ring. No nie, to nie jest to samo co ring. Jest ogromna różnica, więc akurat miejsce, no to plus dla Mameda Khalidova, moim zdaniem. Jest to ogromny plus dla Mameda Khalidova, dlatego że on całe życie spędził w klatce. Oczywiście też nie ulega wątpliwości, że gdyby Tomasz Adamek miał walczyć na zasadach MMA, no to myślę, że to by szybko by się ta walka skończyła. No wiecie, moi drodzy, gdyby Tomasz Adamek miał walczyć z Mehmedem Khalidovem na zasadach MMA, to walka by potrwała może pół rundy. No niestety taka jest prawda. Jeśli chodzi o zawodnika, Memed Khalidov jest zawodnikiem pełnym, ogólnym, który preferuje mix martial art, czyli mieszane sztuki walki, czyli trochę boksuje, trochę kopie, działa w parterze. No moi drodzy, Tomasz Adamek wyspecjalizował się w boksie, więc dla niego wejście do klatki no już w tym wieku to praktycznie jest niemożliwe. Nie ma takiej opcji, żeby ktoś, kto wyspecjalizował się w boksie, bo oczywiście też nie mógłby dojść tak daleko w boksie, gdyby się nie wyspecjalizował tylko w tej jednej dziedzinie. Moi drodzy, to musimy wiedzieć o tym, że pięściarz całe życie poświęcił boksowaniu.
Czyli co, w takim razie, mistrzu Grzegorzu, Mamed nie będzie miał szansy, jeżeli chodzi o walkę pięściarską?
W ringu by nie miał szans. Myślę, że w ringu by nie miał szans, ale w klatce już niekoniecznie.
Już niekoniecznie.
Powiem więcej, Mehmed nie miałby szans jeszcze kilka lat temu. Jak Tomasz Adamek miał tak no 44 lata jeszcze, no to myślę, że nie miałby szans Mehmed. No ale teraz też pamiętajmy, długa przerwa, bardzo dawno Tomek nie boksował. Zobaczymy, jak to na niego wpłynie. Niekiedy jest tak, że to dobrze wpływa na zawodnika, jak sobie zrobi przerwę, no ale niekiedy jest tak, że zanim złapie, jak to mówił pewien znany komentator, tą świeżość w kroku, <laughs> no to chwilę może minąć. No i moi drodzy, sposób jeszcze, sposób boksowania w cudzysłowie, bo w klatce uderzenia rękoma idą troszkę inaczej. Oczywiście, moi drodzy, Memed Khalidov walczy w małych rękawicach, to też jest minus dla Mehmeda, że będzie walczył w dużych rękawicach, no bo gdyby było to w małych rękawicach, no to też by bardzo było jednostronny mój osąd.
To tak.
Myślę, że w małych rękawicach Mehmed by dosyć szybko wygrał. Ale moi drodzy, zdradzę Wam jeszcze taką pewną tajemnicę. Zawodnicy ciężcy, czyli z wagi ciężkiej, nie bardzo chcą walczyć z takimi właśnie zawodnikami, którzy ważą te 80 parę kilogramów. Dlaczego? Powód jest prosty. Oni są szybsi. Zawodnicy, którzy ważą tam 85, 90, czyli z tej junior ciężkiej, oni są bardzo szybcy. Szybsi są niż zawodnicy z ciężkiej kategorii, więc no tutaj Tomek Adamek będzie miał bardzo, ale to bardzo ciężkie wyzwanie.
A jeżeli chodzi na przykład o Mameda, też warto pamiętać, że przecież też odnosił kontuzję, więc długa przerwa troszkę, później znowu chwilę zawalczył. To też jest
Tylko że ja znowu uważam, że Memed Khalidov to taki jest trochę czarodziej. To jest taki czarodziej, tak, moi drodzy. Tomasz Adamek jest niesamowicie solidnym pięściarzem. Technicznym, silnym, wychodzi, bombarduje, leje się, idzie do przodu i jest super. Natomiast Mehmed to jest taki czarodziej. Ja nie wiadomo, jak on wychodzi do klatki, co się stanie, czy uderzy lewy, prawy, czy tam gdzieś się przewróci, czy pójdzie w nogi.
Naprawdę jest artystą nieprzewidywalnym. I tu też uważam, że to będzie na wielki plus dla Memeda Khalidova.
Na plus Mameda.
Także moi drodzy, szykuje się bardzo ciekawa walka. Ja wam powiedziałem wszystkie za i przeciw, które są, czyli po pierwsze wiek. Tomasz Adamek jest starszy, Memed Khalidov jest młodszy, więc no jakby przewaga wieku po jego stronie. No ale z drugiej strony mamy wagę. Tomasz Adamek, tak jest, Tomasz Adamek 100 kilo, Mehmed 80 parę.
Znowu.
Zasięg rąk. Tomasz Adamek większy zasięg rąk, Memed Khalidov mniejszy zasięg rąk.
Praca na nogach oczywiście tutaj też ważna.
Praca na nogach. Tomek Adamek dobrze się ruszał kiedyś, no nie wiemy, nie wiemy jak teraz, moi drodzy.
Nie wiadomo jak teraz.
No, tak jak ja wam mówię, po sobie wiem. Wiem, jak kiedyś się ruszałem i co mogłem, a wiem, co teraz mogę.
Mistrzu Grzegorzu, ty jak ty tak możesz o sobie mówić?
No, moi drodzy, no taka jest prawda. Co tu się będziemy czarować? Wieku nie oszukamy. W każdym wieku się inaczej. Oczywiście, moi drodzy, wygooglujcie sobie, ile lat miał najstarszy mistrz świata w wadze ciężkiej. Wygooglujcie sobie, ile lat miał najstarszy mistrz świata w wadze ciężkiej. Wygooglujcie sobie, sprawdźcie sobie, no miał, ale znowu z drugiej strony takim uderzeniem, jakim dysponował ten zawodnik, sprawdźcie sobie, kto to, ja wam nie powiem specjalnie, żebyście sobie zobaczyli, no to chyba nikt takim mocnym uderzeniem nie dysponował, więc no mógł sobie tym uderzeniem ustawiać i stawiać i dlatego wygrał. Tomasz Adamek, czy będzie w stanie znokautować Memeda Khalidova? Myślę, że nie. Myślę, że Mehmed nie jest w ciemię bity i jest w stanie się jakoś tam powykręcać. Będzie dużo akcji, będzie dużo chodzenia. Ja tak myślę. I myślę, że będzie to remis ze wskazaniem sędziów. Sędziowie wskażą. Nie sądzę, że Memed Khalidov ma na tyle mocne uderzenia, żeby Tomka posłać na dechy. Moi drodzy, na dechy Tomka nie posłało wielu zawodników z wagi ciężkiej, którzy naprawdę kopią jak konie, które mają uderzenie. Tomek Adamek potrafi ustać, ma szczenę twardą, także nie sądzę, że Memed Khalidov będzie w stanie ustrzelić Tomka Adamka.
Ale nigdy nie bierzcie za pewnika, bo
Tak, oczywiście, nie ma takiej pewności. To pamiętajcie, to jest walka dwóch mistrzów. Wszystko się może stać. Tam się może stać wszystko. My sobie możemy gadać, a tam się może stać wszystko.
tak. Nie możemy zapominać, przecież <laughs> Mamed Khalidov tak samo jest mistrzem.
<laughs> Dokładnie.
No.
Także tam się może stać wszystko, moi drodzy, po prostu wszystko. Także może być knockout w pierwszych sekundach, Ja przewiduję, że będzie to długa walka, także moi drodzy, oglądajmy, ja też będę oglądał, a my co? A my obstawiamy. A my obstawiamy. Mistrz Jarosław obstawia
Oczywiście Tomka Adamka.
Tomka Adamka. Moi drodzy, wy obstawiacie Mameda Khalidova, a ja osobiście tak układając sobie, zbierając fakty i tak dalej, stawiam na remis. Na remis. No i, moi drodzy,
Piszcie w komentarzach.
tak, piszcie w komentarzach. No i z ciekawości zobaczymy po walce, jak to będzie wyglądać. Po pięknej walce, po pasjonującej walce, bo wiem na pewno, że ci dwaj zawodnicy dadzą fajną, piękną walkę. Także moi drodzy,
A jeszcze napomnę tutaj, mistrzu Grzegorzu, jak myślisz, Mamed Khalidov, jeżeli przybrałby formę na przykład pozycji bokserskiej, jakby mu to poszło odnośnie walki?
gdyby chciał przejść do boksu, no nie, raczej nie.
Gdyby chciał przejść do boksu.
Jego boks jest taki specyficzny do klatki, do małych rękawic, jest bardzo skuteczny notabene. Notabene Memed Khalidov kończył parę razy walkę rękami, także to nie tylko to. Czy w wieku 44 lat byłby w stanie jeszcze odnieść jakiś znaczący sukces w boksie? Myślę, że raczej nie. No choć no,
No, możliwe.
wszystko jest możliwe. Znaczy, moi drodzy, tak jak powiedziałem już wcześniej, Memed Khalidov to jest czarodziej. To jest czarodziej. On potrafi wyjść do ringu i wyczarować coś, stworzyć, <laughs> więc nie, broń Boże, nie zamykam mu tu drogi. Myślę, że byłoby to bardzo ciężkie, ale
Jest do zrobienia.
jest do zrobienia. Jeszcze ma, on jest 80. rocznik, tak, to 44 lata. No jeszcze miałby z rok, żeby zrobić taką dobrą formę bokserską i może stoczyć jakiś pojedynek w ringu. Moi drodzy, no wszystko zobaczymy. Jeżeli będzie w stanie stawić czoła Tomkowi Adamkowi, no to otworzą się przed nim ogromne, ogromne możliwości.
Chyba że Tomek Adamek tutaj coś zaczaruje i coś spróbuje.
No, też moi drodzy, byli zawodnicy, którzy walczyli do 50 i odnosili sukcesy, więc mam nadzieję, jak to Tomek mówi, że będzie szybkość, Bóg mu da zdrowie, no i będzie mógł boksować długo. Także moi drodzy, to co? Czekamy na walkę. Dzięki za to, że oglądaliście. Napiszcie oczywiście w komentarzu, jak wy uważacie, kto wygra,
Oczywiście Tomasz Adamek.
czy tak jak odpowiedzieliście, W mojej ankiecie Mehmed Khalidov.
Czy tak mistrz Grzegorz obstawia?
Remis. Remis. Myślę, że będzie remis. Ja tak myślę, moi drodzy. Także
Wszystkiego dowiemy się podczas...
O, a wiecie, kto na pewno wygra? Ja wiem, kto na pewno wygra. Wiesz, mistrzu, kto na pewno wygra?
Nie wiem.
Lepszy. <laughs> Moi drodzy, także do zobaczenia. Dzięki, mistrzu.
Dzięki.
Pozdrawiamy. Cześć.
Cześć. Do zobaczenia.